Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj przyjechaliśmy do kolegi Mateusza Muzioła, do Tucholi tutaj. Byliśmy tu kiedyś na locie u niego, no niestety wtedy tata jeszcze był z nami, ale kolegi Mateusza, ale niedawno, 2 tygodnie temu czy 3 tygodnie temu tata zmarł. No już teraz jest niestety ciężko, bo tak ci tata pomagał w hodowli, no a teraz samemu musisz się zajmować. No ale Mateusz ma jeszcze tą przewagę, że nie ma żony, także nikt mu nie rzędzi, że dużo czasu poświęca gołębiom, nie musi czasów planować, że tak powiem, wspólnie. To jest ten plus. No, są też mankamenty tego rozwiązania, no ale o tych nie będziemy mówić. My natomiast tutaj przyjechaliśmy do kolegi Mateusza, ponieważ tak się złożyło, że my od kilku lat pracujemy nad takim systemem Nasze Hodowle. My go prezentowaliśmy już kiedyś, teraz już prace mamy bardzo zaawansowane, on jest cały czas przez nas wykorzystywany, a jest to system, który umożliwia zarządzanie hodowlą. Polega to na tym, że wstawiamy do tego programu wszystkie gołębie, które mamy. Najpierw zaczynamy oczywiście od numerów, które mamy tych gołębi, wpisujemy i wszystkie informacje digitalizujemy niejako. To, co mamy, czyli rodowód, jakieś inne załączniki, staramy się po prostu do gołębi dopiąć. I oczywiście też zdjęcia. Tutaj Mateusz ma w ręku, pokaż wydruk. Tu sobie akurat zrobiliśmy przykładowy wydruk właśnie par, które kolega Mateusz ma tutaj w tym roku tak sparowane, bo kolega Mateusz już wcześniej, my tutaj byliśmy, zrobiliśmy wszystkie zdjęcia gołębi rozpłodowych, które kolega ma. Te zdjęcia wprowadziliśmy do programu i na podstawie tego program nam wygenerował właśnie takie pary. To są takie kartki na pary i tutaj taką ciekawostkę pokażemy, bo my rozwinęliśmy bardziej tą wersję, tutaj mamy właśnie kod QR. I teraz kiedy mamy taką karteczkę z parami, czyli to jest jaki gołąb, samiec, samica, ojciec, matka, tu napisaliśmy, jest numer pary i tutaj mamy 4 pola na wstawienie, wypisanie gołębi, jakie będą miały gołębie młode. I teraz właśnie program umożliwia nam wydrukowanie samemu na kartkach tych takich właśnie karteczek, które możemy, za chwilkę będziemy na cele, że tak powiem, wieszać. Ale też Mateusz, wyjmij telefon i pokaż, jak to fajnie wygląda, bo dzięki temu kodowi QR to mamy po prostu, bo tak w programie zrobiliśmy, że każdy gołąb u nas ma generowany kod QR, para, gołąb, każdy element i o, kolega teraz szczytuje ten kod. Kiedy go szczytał, widzimy, trwał to moment, kliknie teraz i zobaczmy. Od razu jest widoczny ten gołąb, ta para, z której, jak się nazywa, będą te młode, czyli mamy pełne zarządzanie hodowlą już w telefonie. Możemy sobie tak dowolnie, że tak powiem, przeglądać, co chcemy. Do każdego gołębia oczywiście jeszcze są te wszystkie materiały widoczne, które my tam wprowadziliśmy, czyli ten rodowód i te inne rzeczy.
Także forma papierowa idzie do lamusa, wszystko mamy.
Tak, znaczy tutaj mamy taką wydrukowaną, żeby pokazać.
No tylko dla tych celach, nie?
Oczywiście, a pokażmy jeszcze rodowód, bo my tutaj właśnie z tego programu mamy tam 11 wzorów rodowodów. Ja tutaj taki przykładowy wygenerowałem rodowód, akurat to jest dla gołębia tego, który zajął drugie miejsce w Polsce, Piotra Wójcickiego. I zobaczmy, mamy go tak zrobione, że rodzice i ich każdy tutaj gołębie też mają kody. Weź, wiesz co, włącz jeszcze telefon i pokażmy właśnie, jak to będzie fajnie wyglądało, bo To też nam umożliwia coś takiego, że nie będzie możliwości już za bardzo oszukiwać na rodowodach, bo wszystko cyfrowo można tutaj sprawdzić. Także zobaczmy, jak wygląda na przykład. Weź ten kod kolega odczytał i teraz ten gołąb, którego my tu mamy, zobaczmy, jest wszystko od razu przy nim. To jest akurat matka tego gołębia, tak? Tego 678, tak?
Mhm. Tak, tak.
O, i zobaczmy. Nie musimy mieć tutaj pełnego rodowodu, ale dzięki temu, że cyfrowo mamy, to możemy zobaczyć, jak wygląda matka. Zdjęcie to oryginalne, zdjęcie, rodowód cały, który jest szczegółowo przeglądnąć. Także widzimy. A pokażmy teraz jeszcze ten kod główny. To zobaczymy tego gołębia właśnie. Tych wzorców tam jest, mówię, 11 przy każdym. Przy jednych na razie nie mamy jeszcze kodów, ale w tych dwóch wersjach trzech. O, i widzimy od razu tego gołębia. To jest jego karta z wystawy. Zobaczmy, o, czyli te wszystkie materiały, puchar, który zdobył, o, rodzina Kitla, bo z tego pochodzi. Tu możemy wszystko zobaczyć. Pokaż jeszcze taki wzór inny. Mamy też takie wzory, dwa inne. Ciekawe takie, o, co, weź wyciągnij. Poczekaj, tutaj, tu, nie, tu jest, o. Tu jest wzór taki uproszczony, to jest to samo, tylko ten, to jest inny rodzaj, nie, to jest ten sam rodzaj, o ten jest, o. Tu jest inny rodzaj rodowodu, to jest rodowód taki, że jeszcze występują zdjęcia rodziców na takim w pionie ułożone. No mówimy, tych wariantów mamy dużo, tutaj też kody będą, bo tam jest taka opcja, że można z kodami drukować bez. No i mamy też taki wzór inny, taki bardziej zbliżony do tego klasycznego, na wiele większą ilość pokoleń, które tutaj do drugiego pokolenia też nam wstawia zdjęcia, jeżeli takowe mamy. Ale teraz przejdziemy już, to będziemy pokazywać ten system wcześniej, później, że tak powiem, natomiast teraz przejdziemy do gołębnika i zobaczymy, jak właśnie to ułatwia pracę na cele, jak Mateusz to gołębie, że tak powiem, na cele tych par powiesi. Czekaj, czekaj, zamknę, dobra. O. No Mateusz, pokaż. O, Mateusz sobie już wcześniej przygotował, widzę, karteczki takie sztywne, a teraz będziemy zmieniać.
Tak.
Przykładowo takie, o, niedawno też koledze Mateuszowi, jeden z naszych kolegów robił takie właśnie, no, te cele właśnie.
Mhm.
To jest taka prosta cela, ale dość funkcjonalna. Ona jest tutaj, do niej pasuje też nasz, tak, i no i powiemy, będziemy na sprzedaż mieli takie po dwa elementy.
Ze sklejki z fajnych materiałów przede wszystkim, nie?
O, i teraz Mateusz sobie dopina tam. O, i już mamy, widzimy, to tak zrobione bardziej estetycznie to wygląda.
Dokładnie.
Nie pomyliłeś pary? Nie, to jest to samo dokładnie. I zaraz pokażemy jeszcze właśnie, jak Mateusz już parę tutaj przypnie. Oczywiście przypnie wszystkie.
Dokładnie. Weźmiemy tą, bo tamtą już demonstrowaliśmy.
Mhm.
Weźmiemy jeszcze inną.
O, tutaj w rozpłodzie ile masz par w ogóle?
37.
37 par. My tak też tą numerację, którą stosujemy, to właśnie tak staramy się, bo to jest para. Oznaczenie zrobiliśmy 2023 rocznik, numer pary i na końcu litera A na przykład jest, bo to chodzi o ten pierwszy lęk, tak lęgi, bo mogą być w tych samych kojarzeniach, ale mogą być też przeparowane, dlatego żeby nam to się nie myliło. Robimy. O i teraz zobaczmy właśnie, o, Kolega ten wkłada czytnik kodów QR, zobaczmy. I będąc w gołębniku od razu widzi, o, weź wyżej, tutaj parę pokazuje na liście par i teraz tutaj gołębie. Tak jakbyśmy kliknęli dalej, to jeszcze możemy rodowód wszystko zobaczyć. I
I ładnie się zgadza, bo akurat te gołębie w gnieździe są.
tutaj, o, zobaczmy. O, już sparowałeś teraz, tak?
Tak, tak, tak. Para już są, także wszystko pasuje, wszystko się pokrywa.
To powiedzmy teraz, bo będziemy tutaj mieli właśnie u Mateusza też gołębnik ligowy, jeden na młode, ale też powiedzmy tutaj Mateusz, ty tutaj gołębie z twojej hodowli, jakich to linii się wywodzą najwięcej?
Przede wszystkim wszystko jest oparte o złotą parę. To już były ptaszki z 2009 roku, nie są płodne, ale ich dzieci jeszcze tutaj nie brakuje.
Złota para to jest para u ciebie, bo to każdy ma taką złotą parę i to były gołębie
Tak, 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 dokładnie, z mojej złotej pary. To były defały, które Zygmunt Staciwa przywiózł z Niemiec i akurat się fajnie udało, pasowały do siebie, także z jednej hodowli jedna parka i oparta jest na tym cała hodowla. No tu jeszcze takie
i powiedzmy te jakie sukcesy tutaj odnosisz.
No sukcesów już było na skali lat dość dużo, tu jeszcze akurat może zaprezentuję, jest akurat synek złotej pary, już starszy samczyk z 12 roku, ale jeszcze fajnie płodzi. Co roku praktycznie wszystkie młodziaki po lotach po nim zostają, no ekipa jest też już z niego duża i tak praktycznie z każdego dziecka złotej pary mam oddzielną rodzinę stworzoną.
My mieliśmy młode gołębie testowane na wspólnych, nie na wspólnych, tylko na gołębnikach ligowych, to one tam też się też sprawdziły.
Dokładnie.
Były tam siódmy, szósty lotnik oddziału, były naprawdę fajnie leciały, to jest na 30 gołębi, było 5 czy 6 takich gołębi, to jest bardzo dużo, bo jeżeli ktoś się zajmuje hodowlą i wie, że to jest statystyka, naprawdę nie kłamie i żeby nam się tak udawało 10-20% gołębi, które wyhodujemy z takimi mieć wynikami. Dobra, pokażesz jeszcze nam jakieś gołębie?
No może jakiś z nowych nabytków z Katowic przywieźliśmy.
O właśnie, byliśmy w Katowicach, tam wspólnie kupiliśmy, czekaj, to jakiego pokażesz?
To akurat od Markusa Sotora, wnuczek Sagana.
Od Markusa Sotora Sagana. To jest ten podwójny wnuk chyba Sagana, tak? Nie.
Nie, wnuk Sagana od strony matki jest z Golden Prince'a, nie?
Ale wiesz co, i zróbmy to. Aha, nie mamy akurat jeszcze opisane do niej kartki jego, ale gdybyśmy kod QR wzięli, to zaraz byśmy sobie zobaczyli.
Tak, tak. O, to już by zaraz było wiadomo akurat.
Ale to pokażemy, jeszcze nie raz Mateusza odwiedzimy. Mateusz też mi pomoże, do nas przyjedzie tam do Czarnej Wody, gdzie mamy też gołębnik rozpłodowy ligowy.
Dokładnie. Tu może jeszcze taką jedną z lepszych samiczek rozpłodowych pokażę. Z niej zawsze największe zainteresowanie hodowców. Jest biała, tak.
Biała, bo to jest ciekawe. Aha, ale nie jest do końca biała, ona jest szpaka taka, no.
Nie, szymelka, ale ja ją nazwałem biała, bo to taka była najjaśniejsza w hodowli, no o nią już też się bardzo duża rodzina zrobiła, bo to już teraz chyba nawet prawnuki jej zdobywają fajne konkursy.
Tak, tak. No my tutaj mieliśmy przez chwilę takiego gołębia białą rakietkę, jak ten, ale nie zobaczymy, czy może coś pokrył, zobaczymy.
Tak, tak. Może zdążył pokryć, jeżeli dzisiaj się zniesie, no to jest nadzieja, że te jajka będą, a akurat był też sparowany z jej córką, także poszło fajnie w białym.
Ten gołąb już jest u kolegi Grzegorza, Grzegorz go widziałem na Facebooku, już tam pokazywał, a mamy, ja się pochwalę, bo mamy u nas, mamy nie tę czarną rakietkę, pełną 1865, to jest, że tak powiem, pełna siostra tamtego gołębia.
Tak, tak, tak. Tak, siostrę.
Ona lotowana też była w oddziale Lipowa, bo ten gołąb 1864, biała rakietka Grześka Grzegorzowskiego, była lotowana w oddziale Rawicz i reprezentowała okręg Leszno na wystawie ogólnopolskiej, natomiast i była czwartą lotniczką oddziału i chyba drugą lotniczką okręgu. Natomiast, lotnikiem, przepraszam, okręgu, natomiast ten gołąb 1865, on był lotowany w oddziale Lipowa. Tam zdobył 2 czy 3 konkursy. O.
Tu mamy jeszcze samczyka od Rafała Pasonia.
Ten się znowu wywodzi z 2K17, nie?
O, to jest fajny gołąb wylotowany u Zdzisława Lademana, tak. To jest z Albrechtów. Bardzo fajny gołąb.
Zobaczymy. Nowa krew na gołębniku, także potestujemy.
Jeszcze... A gdzie masz tego Pitmana, co mieliśmy z Superdomena, podwójnego wnuka Superdomena? Taki inbred na Superdomen 100 to jest gołąb z Rainera Pitmana hodowli. Też go nabyliśmy w Katowicach na wystawie teraz.
Też fajny samczyk.
Z 2021 roku, także...
Nerwowy, nie chce się dać pokazać.
O. Zobaczymy. Z czym go sparowałeś?
On ma od Markusa Sotora z Armando samiczkę.
Aha.
Także zobaczymy jak
Będziemy patrzeć. I te gołębie też będziemy stąd brać. Będziemy na ligę, chcemy je troszeczkę użyć, zobaczyć, jak te gołębie będą się spisywać. Ja tylko jeszcze wspomnę, bo mamy tutaj te cele, widzimy, jest płaskie takie, że tak powiem, ze sklejki wykonane dno tej celi, ta spód i ten spód i co ciekawe, możemy tutaj teraz właśnie użyć w tej celi tych nasze kartonowe, te takie, no, do ochrony przed gównami, za przeproszeniem gołębimi, te takie kartony specjalnie, które mamy zrobione, to wszystko można nabyć w sklepie dla hodowców.pl w Krosinie. A przy okazji jeszcze powiem, bo my tutaj te karty, które tutaj pokazywałem, takie same wygenerowaliśmy bez numerów, mamy takie na sztywniejszym jeszcze papierze, bo tutaj to tutaj mamy papier taki, jaki mamy do dyspozycji w domu, natomiast takie karty mamy w takich pakietach po 40 sztuk, takie notesiki jakby, one będą do nabycia w tym tygodniu już w sklepie dla hodowców.pl w Krosinie. One sztywne będą, to nie będzie cena duża, ale podejrzewam też, że będzie w promocji, że jak ktoś coś tam nabędzie więcej, to na pewno dostanie taki upominek mały w prezencie od tego sklepu.
jeszcze jak jest okazja, pokażę mojego najlepszego rozpłodowca.
Co to jest?
Nazwaliśmy go jeszcze z tatą wystawowy.
To jest wystawowy.
On też praktycznie wszystkie nagrody, wszystkie wystawy zaliczył z fajnymi nagrodami.
Ty, ale ja tylko ale tam chyba dokładnie rodowód nie masz jeszcze rozpisany tam. Nie, ale to...
Nie, jeszcze nie zdążyłem, tylko tak prowizorycznie jest stawiony, ale to też taki praktycznie.
Bo powiemy jeszcze, jak ten system nasz działa. System działa w ten sposób, że jego trzeba mieć dostęp na internecie, jakby w chmurze niejako.
Jak nawet nagrać.
W chmurze, że nie trzeba mieć żadnego klucza.
Dokładnie, także nie muszę. Dokładnie.
Starczy zrobić. No my jesteśmy amatorami. Nie robimy tego profesjonalnie, robimy to, że tak powiem, tak amatorsko trochę. No ale myślę, że nam to wychodzi jakoś. O, zobaczmy, jak pięknie ten gołąb się prezentuje. No pogodę gdzie mamy ładną. Tutaj wczoraj jeszcze nie było śniegu, a dzisiaj spadł, ale pięknie wygląda.
Dokładnie, fajnie dopisało.
Jest w okolicach zera. Dobrze. To co, Mateusz, życzymy powodzenia. Nieraz nam się jeszcze spotkamy.
I pracujemy dalej, żeby
Myślę, że do Czarnej Wody zawitasz w tym tygodniu, to mi pomożesz, tam pokażemy, jak my mamy gołębie w rozpłodzie zrobione. Powiem tak jeszcze, o, przy okazji takie cele tutaj mamy w takich słupkach, to jest akurat 5 gniazd, ale mamy też 4 czy 5? 5.
5.
5, 5. Mamy takie też zrobione, ale mamy też przygotowane takie cele podwójne i pojedyncze, że można sobie dowolno złożyć.
Pojedyncze. Te pojedyncze akurat tu mam ten słupek poskładany z tych pojedynczych, nie?
O, właśnie, z tych pojedynczych. O, tylko te miałeś już innego typu, nie?
To sobie sam dorobiłem akurat, tak.
Sam dorobiłeś, dobra. No nic, będziemy je prezentować, także na razie dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry.